Trochę pojawiło się informacji ostatnio na temat, to już nie wiem nawet, czy nie formatu pod tytułem Małgorzata Rozenek-Majdan i Radosław Majdan. O co chodzi z tym reality show? To jest faktycznie, to są takie plany? Istnieje coś takiego?
Słuchaj, my jesteśmy w trakcie rozmów nad kilkoma projektami. Jak wszystko, co dobre, wymaga to czasu. Pomysły są, jedne lepsze, drugie gorsze, a jest też taki, który jest absolutnie rewelacyjny. Mam nadzieję, że to wszystko dojdzie do skutku, ale wiesz, ja podchodzę do tego bardzo spokojnie, bo skupiam się teraz nad projektem Lady, który rusza już za chwilę, niebawem zdjęcia. Więc teraz jestem totalnie zanurzona jakby w życiorysach 12 podopiecznych i w tym, co się będzie tam działo. Ale prawdą jest, że prowadzimy bardzo ciekawe rozmowy dotyczące, to nie można powiedzieć, że to jest reality, ale dotyczące naszego wspólnego programu.